Perkusyjne i strunowe, różnorodne, kolorowe, dęte tu usłyszysz też. Co to jest, czy już wiesz? Instrumenciaki, instrumenciaki, lubią je dziewczyny, lubią też chłopaki. Tańce, śpiewy i zabawy, chcesz dołączyć, nie ma sprawy. Instrumenciaki, instrumenciaki, instrumenciaków nadszedł czas.
Witajcie w kolejnym odcinku Instrumenciaków. Dzisiaj spotkanie z instrumentami dętymi oraz muzyką ludową. Zapraszamy!
Moi drodzy, na pewno większość z Was rozpoznała melodię, którą właśnie zagrałem, a był to Hejnał mariacki. Od wielu, wielu lat grany co godzinę na cztery strony świata z północnej wieży Bazyliki Mariackiej na rynku w Krakowie. Teraz chciałbym Wam zaprezentować mój instrument. Trąbka. Należy do grupy instrumentów dętych blaszanych. Jest w całości wykonana z metalu. Jest jednym z najstarszych instrumentów. Na początku była długą, wąską rurą zakończoną czarą głosową. Grano na niej głównie sygnały. Z biegiem lat wynaleziono tłoki, które pozwalają na wydobycie o wiele większej ilości dźwięków. Żeby wydobyć dźwięk na trąbce, należy nabrać duży oddech, napiąć usta i wprawić je w wibrację poprzez dmuchanie powietrza. Spróbujcie zabzyczeć razem ze mną. Zobaczcie teraz, jak to wygląda.
Czy wy też słyszycie tę muzykę? Ktoś gra piękną melodię. Sprawdźmy, kto to.
Przyleciał ptaszek z Łobzowa, usiadł na rynku Krakowa. Asa tadarasa, asa tadarasa, usiadł na rynku Krakowa. Kochani, teraz nauczymy się śpiewać piosenkę o ptaszku z Łobzowa. Ja będę śpiewać zwrotki, a wy zaśpiewacie refren. Refren składa się ze słów asa, tadarasa. Powtórzcie razem z nami. Asa, tadarasa. A teraz powtórzcie po mnie melodię i słowa refrenu. Asa, tadarasa, asa, tadarasa. Asa, tadarasa, asa, tadarasa. Świetnie, teraz spróbujemy zaśpiewać całą piosenkę wszyscy razem. Przyleciał ptaszek z Łobzowa, usiadł na rynku Krakowa. Asa tadarasa, asa tadarasa, usiadł na rynku Krakowa. A na tym rynku w Krakowie domy stanęły na głowie. Asa tadarasa, asa tadarasa, domy stanęły na głowie. I zatańczyły raz, dwa, trzy, a ptaszek siedzi i patrzy. Asa tadarasa, asa tadarasa, a ptaszek siedzi i patrzy. A kiedy już się Zapatrzył, to sam zatańczył raz, dwa, trzy. Asa tadarasa, asa tadarasa, to sam zatańczył raz, dwa, trzy. Świetnie! A teraz dowiemy się czegoś o instrumencie, który grał razem z nami.
Akordeon składa się z trzech części. Manuał dyskantowy dla prawej ręki gra zazwyczaj melodię. Manuał basowy dla lewej ręki. Mamy tam bardzo niskie dźwięki i często nam akompaniuje. To wszystko łączy miech, czyli płuca akordeonu. Dlaczego płuca? Posłuchajcie sami. Wewnątrz akordeonu znajdują się strojki przelotowe, zamocowane na drewnianej głośnicy. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Jak widzicie, mamy tutaj stroiki i głośnicę. Akordeon klasyfikuje się jako instrument dęty, ponieważ aby pracował stroik, potrzebne jest powietrze. Posłuchajcie sami. Akordeon ma bardzo duże możliwości. Możemy grać bardzo niskie dźwięki. Również możemy grać bardzo wysoko i delikatnie. Możemy również zrobić glissando, przedęcie oraz vibrato. Teraz zapraszam Was na podróż pociągiem. Uwaga, uwaga, już za chwilę rusza nasz pociąg.
Ciu, ciu! To wszystko. Na koniec mam dla Was niespodziankę, jaką jest instrument ludowy Harmonia Polska. Harmonia trzyrzędowa to polski instrument ludowy. Budowa jej jest bardzo zbliżona do akordeonu. Jest jednak trochę mniejsza i lżejsza. Charakteryzuje się ona bardzo ostrym brzmieniem i jest wykorzystywana w polskiej muzyce ludowej. O! Halo, Andrzejku, gdzie ty jesteś?
Już prawie na miejscu.
No miałeś być pół godziny temu.
Już do was biegnę.
No to ruchy, ruchy, raz, raz, bo my już czekamy.
Ale tempo! Normalnie jak w Polce Dziadek. Zagramy?
Zagramy.
Witajcie dzieci. Przyjechałem do was z tym oto pięknym instrumentem. Jest to klarnet. Jest to instrument dęty drewniany. Zbudowany jest z hebanu, czarnego afrykańskiego drewna. Ale jak również widzicie, ma on różne otwory i różne klapy metalowe po to, aby zmieniać dźwięki. Składa się on z pięciu głównych części. Czara głosowa, dolny korpus, górny korpus, baryłka, zwana również beczułką, oraz ustnikiem. Jak zapewne widzicie, na ustniku mamy złotą maszynkę, ligaturkę, która przytrzymuje bardzo ważny element, który jest źródłem naszego dźwięku. Jest to stroik. A stroik wykonany jest z trzciny bambusowej. Takie długie, długie łodygi na parę metrów, a bambus, jak wiecie, rośnie w ciepłych krajach. Aby wydobyć dźwięk z klarnetu, trzeba w niego porządnie dmuchnąć. Wtedy stroik wpada w drgania, powstaje rezonans, czyli dźwięk i mamy wspaniałe brzmienie klarnetu. Klarnet jest instrumentem bardzo uniwersalnym. Pojawia się w każdego rodzaju muzyce. Od muzyki poważnej, klasycznej, aż po rozrywkową, jazzową, klezmerską.
Dzieło Wolfganga Amadeusza Mozarta, koncert klarnetowy. Ale klarnet bywa również zadziorny, na przykład w Błękitnej rapsodii George'a Gershwina. Możecie również go usłyszeć na przykład w bajkach.
A teraz zapraszamy do nauki tańca klapok.
Na początek ustawcie się w parze buzią do siebie. W pierwszej części klapoka będziemy klepać w swoje nogi, w swoje ręce, a także w ręce partnera. Raz prawą, a raz lewą ręką. Spójrzcie, jak robią to nasi tancerze. Oczywiście możecie się dołączyć. Nogi, klaśnij, prawa. Nogi, klaśnij, lewa. Nogi, klaśnij, prawa, lewa. Nogi, klaśnij, dwie. W drugiej części zatańczymy krokiem poleczki. A może chcecie zatańczyć całość razem z nami? Spróbujcie!
Pewnie zwróciliście uwagę na stroje, w które ubrani są nasi bohaterowie. To stroje ludowe z różnych regionów Polski. Nasza krakowianka nosi czarne, sznurowane buty, kwiecistą spódnicę, a na niej zapaskę. Na białą koszulę zakłada bogato zdobiony gorset. Na głowie ma wianek z kwiatków, a na szyi oczywiście czerwone korale. Krakowiak również nosi czarne skórzane buty, w które wpuszcza pasiaste portki. Na białą koszulę zakłada kaftan, a pod szyją wiąże czerwoną wstążeczkę. Na głowie ma czapkę. To rogatywka. Kawalerowie wpinali w nią pęk pawich piór. A czy wiecie, że krakowiaka można usłyszeć już z daleka? To dlatego, że do jego pasa przyczepione są brzęczące brzękadła. Strój łowicki jest przez wielu uważany za jeden z najpiękniejszych strojów ludowych. Być może dlatego, że jest bardzo kolorowy, a także pięknie haftowany w kwiaty. Łowiczanki noszą barwne kiecki, które składają się z pasiastej wełnianej spódnicy oraz aksamitnego haftowanego stanika. Na spódnicę zakładają pasiastą zapaskę, a na szyi oczywiście biżuteria – czerwone korale. Bielunka to nazwa koszuli łowickiej. Zarówno panowie, jak i panie nosili bielunki zdobione kwiatowymi haftami. Chłopcy zakładali jeszcze kamizelkę oraz pasiaste spodnie. Wokół bioder wiązali długi pas, a na głowie nosili kapelusz. A to jest strój z Górnego Śląska. Nazywamy go strojem bytomskim lub rozbarskim. Panie nosiły długie spódnice, na które zakładały zapaski. Na nogach miały trzewiki. Biała koszula z rękawami do łokcia to kabotek. Na niego Ślązaczka zakładała gorset. Ślązak nakładał na białą koszulę kamizelkę, a pod szyją wiązał jedwabną chustkę. Jego spodnie to jelenioki. Spójrz na wszystkie trzy panie. Każda ma coś na głowie. Krakowianka wianek, łowiczanka chustę, natomiast Ślązaczka na wielkie uroczystości zakładała galandę.
A ten strój pewnie już rozpoznajesz. To galowy strój górnika. Zwróć uwagę na jego czapkę. Nazywa się czako. Przyczepiony jest do niej pióropusz z kogucich piór. Pióropusz może być w kolorze zielonym, białym, czarnym i czerwonym, a każdy kolor jest przeznaczony dla innej grupy górników. Czerwony oznacza członków orkiestry górniczej. Z przodu czako widnieje górnicze godło. W dzisiejszym odcinku poznaliśmy trzy instrumenty dęte. Była to trąbka, klarnet oraz akordeon. Przed nami kilka dźwiękowych zagadek. Ciekawe, czy rozpoznacie, co to za instrument? Brawo, macie rację, to była trąbka. Świetnie, to był akordeon. Doskonale! Usłyszeliśmy klarnet. To już ostatni odcinek Instrumenciaków. Mamy nadzieję, że dobrze się z nami bawiliście. Bardzo dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia!